Niezwykła jest postawa świętego Pawła, którą zapisano na kartach dziejów apostolskich. Jego zaangażowanie zarówno w prześladowaniu tych, których uważał za odstępców, wyznawców nowej drogi, chrześcijan, jak i później gorliwość w jej głoszeniu po spotkaniu z Panem pod Damaszkiem. Jest ona kształtowana bez wątpienia pragnieniem służenia Bogu, dobrą wolą czynienia dobra. Jego gotowość w szczerym poszukiwaniu prawdy sprawia, że słysząc głos Jezusa, porzuca swoje wcześniejsze poglądy i bez wahania, jak pisze to święty Łukasz, z siłą przekonania przemawia w imię Jezusa. Słowo, jakie słyszy pod Damaszkiem, oczyszcza jego motywację, pozwala zrozumieć prawdę i jej głoszeniu oddać bez reszty swoje życie. Święty Paweł jest dla nas niezwykłym świadkiem w poszukiwaniu prawdy, ale również i jej nauczycielem. Pomaga nam w zrozumieniu, czym jest prawda naszej wiary, dla której jestem gotowy poświęcić swoje życie. Świadectwo tego niezwykłego apostoła wydaje się być szczególnie ważne dla nas, chrześcijan, żyjących współcześnie. W czasach, w których coraz więcej spraw jest indywidualizowanych, w których próbuje się przekonywać, że każdy ma prawo do swojej prawdy. Taka postawa sprawia, że głos Chrystusa jest rozmywany, że staje się jedną z wielu alternatyw, propozycji życia na miarę, jaką my chcemy wybrać, jaka nam odpowiada. Dzisiejsza Ewangelia przestrzega nas przed taką pokusą. Ukazuje prawdę, która była bardzo bliska świętemu Pawłowi. Prawdę życia, które jest możliwe tylko w łączności z Bogiem, tym zjednoczeniu z Nim. Obraz winorośli zawdzięczającej swój wzrost i owoce dzięki życiodajnym sokom, jakie czerpie z winnego krzewu, jest obrazem człowieka wiary.
Ukazuje, że wszystko, co mam i kim jestem, pochodzi od Boga i stanowi Jego dar. Nawet jeśli mnie spotka coś nie po mojej myśli, jeśli doświadczy mnie choroba czy jakaś strata, to wszystko może być dla mnie dobrem, darem, jeśli przyjmę to w postawie poszukiwania prawdy. Jeśli zobaczę w tym Bożą wolę, ufając, że Bóg jest ze mną niezależnie od okoliczności, aby mnie wspierać. Wtedy będę zdolny w każdym wydarzeniu i sytuacji odnaleźć Boże Słowo, które chce mnie oczyścić, odcinając to, co jest światowe, ofiarowując największy dar, swoją obecność, przenikając łaską pragnienie, w którym chce ukształtować we mnie nowe życie, rodząc we mnie to pragnienie. To ono sprawia, że jestem zdolny do tej miłości, do czynów naprawdę heroicznych. Pozwala zrozumieć, że bez Boga tak naprawdę jestem nikim. To prawda, którą trudno dzisiaj nam przyjąć.